Dzień dobry, witam serdecznie, firma Złota Rybka, Jarek Bury. Kochani, czy to już jest ten czas, czy to już jest ta chwila, ta pogoda? Dzisiaj dzień pierwszy, tak zwany wiosenny, czyli pierwszy dzień wiosny. Można utopić marzannę, można zrobić wszystko. My zrobiliśmy piękną realizację do naszego pana klienta, do pana Tadeusza. Zobaczcie, kochani, pomimo że już jest ten sezon wiosenny, pan Tadeusz zamówił sobie boksy jeszcze rozpłodowe, sześć sztuk brakowało mu w hodowli. Wyszło to perfekcyjnie z tego względu, że chciałem akurat tutaj się pochwalić tą jakością. Jakość jest naprawdę perfekcyjna, jest sklejka, piętnastka, system wodoodporny oczywiście, pełen liść, klasa pierwsza. To jest najważniejsze, bo może nie wiem, czy tak będzie w tych pięknych promieniach słońca to widać, ale zobaczcie, kochani, sobie, jaka jakość jest. Nie ma żadnych błędów, nie ma niczego, jest po prostu tak zwana ekstraligowa pierwsza klasa. Boksy standardowe nasze, które wykonujemy. Pan klient sobie zażyczył, pan Tadziu, nasz wspaniały klient, bo naprawdę z takimi ludźmi, klientami, bo zawsze ta złota zasada, którą ja powtarzam dla wielu klientów, dla tych oczywiście państwa, którzy nas oglądają pierwszy raz. Jeśli dzwonicie, robicie zamówienia i to mówimy o tak zwanych, o tych dobrych zamówieniach, takich profesjonalnych, to jest kontakt z wami non-stop, od waszego zamówienia do włączenia piły jest kontakt, czyli jest cały czas wysyłka zdjęć, tak wygląda, tak będzie, tak jest i tak, jak taki jest finał końcowy. Dlatego też pan Tadeusz dzisiaj dzwoni właśnie, bo za chwileczkę kurier przyjeżdża i mówi bardzo dziękuję, fajnie, cieszy się, że został tak obsłużony i dlatego on sobie życzył tutaj jeden taki myk. Zobaczcie, ta płytka, która jest, ona ma być ruchoma i ona zro- została zrobiona jako ruchoma, czyli mamy taki fajny ten dziubek tak zwany, którym blokujemy sobie i tak to wygląda. Za chwilę pokażemy to bliżej i zobaczcie, kochani, jedziemy od naszych wymiarów standardowych, czyli w standardzie zrobiliśmy to sześćdziesiątkę, czyli jest szerokość sześćdziesiąt, głębokość, teraz może wam pokażę, kochani, tu na tej dolnej, zobaczcie sobie. Dotąd, zobaczcie, macie prawie siedemdziesiąt, ale ta głębokość taka ostateczna jest sześćdziesiąt centymetrów, a ten myk, który tutaj akurat zastosował i wymyślił to Mariusz, zobaczcie, kochani, tak to wygląda. Czyli boczna płyta zawsze przy naszych boksach rozpłodowych jest większa. I zobaczcie, macie siedemdziesiąt centymetrów z tego względu, że tutaj przepięknie widać jeden i drugi, teraz gołąbki się nie widzą. Jest ten cień mój troszeczkę, ale widzicie, jak to wszystko wygląda. Jest te takie dziesięć centymetrów, bo to też będzie fajnie może tu widać. Zobaczcie, prawie o dziesięć centymetrów, że gołąbki się nie będą widziały pomiędzy sobą i dlatego zawsze robimy tak. Płyta dół, góra sześćdziesiąt centymetrów, płyta boczna, lewa, prawa siedemdziesiąt centymetrów. Czyli tak to wygląda, czyli tak mówiłem, szerokość, ta długość nasza sześćdziesiąt, głębokość sześćdziesiąt i wysokość również sześćdziesiąt. Abyście chcieli sobie zobaczyć, zobaczcie, sześćdziesiąt centymetrów. I teraz dla takiej realizacji jak pan Taciu, czyli sześć i sześć, wyszło sto osiemdziesiąt centymetrów. Jeśli chcecie, to zobaczcie sobie, kochani, jak to ładnie wygląda.
Czyli macie idealnie, zobaczcie, sto osiemdziesiąt centymetrów. Trzy boksy, jeden na drugim. Szerokości, jak weźmiemy sobie szerokość taką te, te, tej realizacji, macie idealnie, zobaczcie, tu wyszło nam prawie sto dwadzieścia dwa centymetry, jakbyście chcieli sobie przemierzyć i zobaczyć. Do tego oczywiście w standardzie zamocowaliśmy karmidła z Polmarku. Te karmidła polmarkowskie są potrójne, czyli tak zawsze woda, gryt, karma. Otwierane do czyszczenia, w każdej chwili pan Tadziu sobie bierze, wyciąga, wysypuje, może sobie wyczyścić, jest piękna pogoda, może sobie tą płytkę ładnie rozebrać. Zobaczcie, zrobiona naprawdę perfekcyjnie jest ta, to karmidełko i karmidełko jest za bardzo małe pieniądze, bo chyba coś koło trzydziestu złotych kosztuje. I tak to wygląda. Listeweczka delikatna, która po prostu jest tylko do mocowania, a nie do siłowania. Wtedy pan Tadziu sobie otwiera, ładuje i zobaczcie tam w środku, jak macie pięknie wykonaną. Miseczka ceramiczna już jest włożona specjalnie właśnie do tego nagrania, jak, jak została umieszczona. Ten otwór, który jest tu, jest specjalnie właśnie przeszlifowany, bo to jest ucięte, wyszlifowane, żeby nie było zadziorów. Miska fajnie wchodzi, druga później może wchodzić i dlatego pan Tadziu tak sobie życzył. Teraz zobaczcie, klapeczkę robimy pyk, spada i jest lęg następny na dole. Do góry sobie siedzą młode, już tam czy tam po prostu młode zrzucimy, albo odwrotnie, te młode idą raczej na dół, te, które wyrosły, te tak zwane już takie ładne brojlerki, a drugą miseczkę ładujemy tu do góry, czy czyścimy, dezynfekujemy i już jest drugi lęg robiony do góry. Po to jest. I mówię, to karmidełko tak sobie pan Tadzinek wymyślił, że on chciał na prawej stronie, to na lewej stronie. No i tak to wygląda. I jeszcze zaraz wam pokażę, kochani, bo chciałem właśnie do tej jakości sklejki. Teraz może przejdę i zobaczcie sobie tutaj. Zobaczcie, bo tu jest właśnie ta, ta sklejka. Tu macie jeden bok, tak wygląda. Tu jest bardzo charakterystyczne, widzicie, jest wszystko skręcone i sklejone. Nie ma żadnych, bo tu widać pięknie ten obrys, czyli montowane jest góra półek, dół półek, właśnie yy, ta tak zwana miska lęgowa. Tu macie, kochani, w, yy, akurat tu widzę drzwiczki są, no i tu jest ta półeczka, na której sobie gołąbki siadają. Z tyłu, zobaczcie, macie zabitą, bo tu jest akurat ładnie zabita, ale tu właśnie, bo zapomniałem, pan Tadzinek chciał, on tę tą H D F-kę białą, żeby mu się ładnie, i dlatego jest za, zabita, bo myślałem, że sklejka, ale jest ta biała H D F-ka, bo tu ją też będzie ładnie widać, widzicie, jak w bieli, tak ładnie ona się kontrastuje. Z tego względu, że jak jest liść, mogłaby być liściasta, ale to już było ustalenia wcześniej i dlatego ona ładnie komponuje i odbija się, dlatego była ta H D F-ka do sprzątania, do przemycia, do wyczyszczenia. Gdybyście, kochani, byli zainteresowani takim tematem jak ten, bo jeszcze chciałem wam pokazać ten, taca jest wodoodporna, może będzie tu w tym słoneczku pięknym widać, że to jest czarna szóstka wodoodporna taca, tak to wygląda, ta rękojeść jest tak przygotowana ze wszystkim. No i do tego oczywiście wchodzi nasz słynny ruszt, ten Ten podwójny tak zwany, czyli z tym przedziałem, który jest taki wzmocnieniem tak zwanym naszym. I tak to wygląda, widzicie, ruszt jest dosyć solidny, mocny. I teraz, kochani, zobaczcie, gdybyście chcieli takie boksy, te boksy są w standardowej cenie trzysta siedemdziesiąt złotych za sztukę, plus oczywiście taka wysyłka jednej palety, bo mówimy o tych sześciu boksach, które są na palecie, to jest wys-, koszt wysyłki dwieście pięćdziesiąt złotych. Pamiętam, że koszt tej realizacji jest około dwa i pół tysiąca złotych, taki jest chyba koszt całej realizacji. Także gdybyście, kochani, <clears throat> byli zainteresowani, pomimo że już mówię, ten sezon wiosenny się zaczyna i zbliża się bardzo wielkimi krokami, odczując to i oczywiście się delektując tym fajną pogodą, to serdecznie Was zapraszam, bo oczywiście, y, po weekendzie będziemy mieli przepiękne realizacje dla Was, będą nowe filmy. Także boksy rozpłodowe, za chwileczkę wejdą cele rozpłodowe, regały piękne, ale to wszystko będzie, już mówię, po weekendzie nagrywane. Także z mojej strony, kochani, ja chciałem serdecznie Wam podziękować, zaprosić oczywiście na kolejne piękne realizacje. Przy tej okazji oczywiście zapraszam Was, kochani, do delektacji tym piękną pogodą, no i tym ciepłem, które nareszcie nas obdarowało. Także bardzo dziękuję i wszystkiego dobrego, kochani.